Panie senatorze, dzisiaj w Łużnej odbywa się siódma edycja konkursu Rozwinąć skrzydła, pamiętając o przeszłości. Z tego co wiemy, po raz pierwszy pan uczestniczy tutaj w tej wyjątkowej uroczystości. Jak pan uważa, czy takie konkursy powinny być właśnie realizowane w naszych szkołach, które nawiązują do bogatej tradycji historycznej, a w tym roku do wyjątkowej postaci, do postaci świętego Jana Pawła drugiego?
Panie redaktorze, na pewno po raz pierwszy, ale nie po raz ostatni. Jestem urzeknięty tym, co tutaj zobaczyłem. Wiem, że to już jest siódma edycja i praca w wykonaniu pani dyrektor Skrobot to naprawdę fantastyczne, fantastyczne wydarzenie, które należy i trzeba promować. Już jestem po rozmowie z panią dyrektor, że również ufunduje nagrody dla najlepszych prac w temacie właśnie tutaj, jak widzimy, rozwinąć skrzydła, pamiętając o przeszłości. W tym roku był to motyw świętego Jana Pawła drugiego. Chyba nikomu nie trzeba mówić, że to postać wyjątkowa w naszej historii. Święty Jan Paweł drugi, jak wiemy, bez niego nie byłoby tej Polski, którą dzisiaj mamy, nie byłoby upadku komunizmu. Dlatego wszyscy powinniśmy takie, takie wydarzenia wspierać i doceniać.